Cześć, witajcie, a dzisiaj krótko o xblitz DG3-1. Czym właściwie jest to urządzenie i jakie tak naprawdę ma zastosowanie? Więc model DG3-1, taka dziwna nazwa, ale mimo wszystko to właściwie czujnik, wykrywacz stężenia czadu oraz łatwopalnych gazów w powietrzu. De facto wskazany mimo wszystko jednocześnie dla pomieszczeń, w których znajduje się na przykład jakaś kuchenka gazowa, piecyk gazowy, węglowy lub właściwie innego rodzaju tego typu urządzenia i instalacje. Można także umieścić go na przykład w kuchni, w jakimś lokalu gastronomicznym, aby na przykład nie potruć swoich pracowników czy też gości. Tak więc tutaj wydaje mi się, że zastosowań jest mimo wszystko sporo. Natomiast jeżeli chodzi o jego, powiedzmy, sam wygląd, to on jest stosunkowo niewielki, to po prostu jest jakby taka kostka z wyświetlaczem i oczywiście z tymi sensorami, czujnikami, głośnikiem i oczywiście diodkami. I tak naprawdę jeżeli chodzi o też ważną sprawę, jeżeli chodzi o jego zasilanie, no to tak naprawdę mamy dwie opcje, bo albo kabelkiem po prostu do gniazdka do sieci, albo po prostu przez taką większą, szerszą baterię i on może sobie gdzieś tam na przykład wisieć bez udziału właściwie jakiegoś prądu, kabel gdzieś tam chowamy i właściwie w tym problemu no nie ma. No i teraz właściwie kilka słów o tym, jak działa to w praktyce. Oczywiście ja mam utrudnione zadanie, ponieważ w moim otoczeniu no nie ma jakichś gazowych czy też właściwie tym podobnych instalacji. No ale aby pokazać Wam, jak to działa w praktyce i czego możecie się spodziewać, jak właściwie takie urządzenie zaalarmuje nas o jakimś zagrożeniu, zróbmy sobie taki mały test z użyciem zapalniczki, a właściwie z gazem, który no niewątpliwie tutaj jest. Zróbmy to w ten sposób, że tak, ja sobie tą zapalniczkę odpalę i właściwie teraz no nic się nie zadzieje, bo jakby gaz mniej więcej się no ulatnia tam gdzieś z okniem. Natomiast jeśli ją zdmuchnę, no to zobaczcie, teraz ten gaz mimo wszystko, jeżeli ja trzymam jakby tutaj jakby powiedzmy ten spust, o właśnie.
Attention please. Gas leaking.
I w ten sposób jesteśmy informowani o tym, że ten gaz się ulatnia.
Attention please.
Kiedy ja go zabiorę, to tak naprawdę zaraz to zacznie spadać, jakby ten wynik.
Gas leaking.
No i tak naprawdę skończy się już jakby ten alarm, bo już jakby powodu do tego nie będzie, ale mimo wszystko teraz cały czas jakby ten alarm będzie się rozlegał.
Attention please. Gas leaking. Attention please. Gas leaking.
Zresztą jak słyszycie. Może jeszcze raz.
Attention please. Gas leaking.
I znowu rośnie, bo znów jakby puściłem ten gaz.
Attention please. Gas leaking.
I teraz włączam.
Attention please. Gas leaking.
No i potem po chwili wraca wszystko już jakby do normy. Tak więc mniej więcej jak widzieliście, no działa to właściwie niezawodnie. Wystarczy dosłownie chwila, nawet taki mały strumień, jaki chociażby mam tutaj z takiej zwykłej zapalniczki i urządzenie jak najbardziej już wtedy alarm uruchamia. Tak więc tym bardziej, kiedy jest jakaś kuchenka, czy właściwie jest jakaś instalacja gazowa, czy też po prostu, czy właściwie gdzieś jesteśmy tam narażeni na właściwie jakieś takie tego typu opary. Tak więc tak to mniej więcej działa, tak to się prezentuje w praktyce. Zostawcie pod nim łapkę, jeżeli wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście pytajcie w komentarzu. Jeżeli chcecie być na bieżąco, oczywiście subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.